Siemaneczko, tu Audi. Em, Dzisiaj wam pokażę, jak zbudować dwie rzeczy, czyli wyścigówkę i tira. Dobra, zabieramy się do roboty. Najpierw zacznę od, cie- od wyścigówki, a potem od tira, który jest ciężki do zbudowania. Z tira będą dwa części i z kombajna. Tak, z kombajna też. Em, Więc samochód jest bardzo łatwy. Em, Bierzecie tak, wybieracie kolor, jaki chcecie, na przykład taki, um, bloki takie, byle jaki możecie wybrać, ja te wolę, bardziej mi pasują. Yy, to, to, wagonik z torami, tak, blok węgla. Zobaczcie, jak to wygląda. Zaczynamy, hop. Nawet trzy kratki. Tu z tej strony tak samo i tu z przodu dać. Tak. Z przodu. Koła. O, dobra. Z tyłu to jest. Z tyłu macie taki o spoiler. Możecie zawsze zrobić taki o spoiler. Mi się wersja ta z tyłu bardziej podoba. Tu dajecie tak, tu tak. I, po, I połowa samochodu jest zbudowana. Koła też możecie zrobić sobie jak chcecie. Środek, nie wiem, ja sobie wypełnię tym obloczkiem. To nie będzie jeździć, tylko tako możecie sobie zbudować, nie wiem, robić jakiś serwer. Warto. No i macie siedzenie gotowe, pół samochodu gotowego, ale, ale, ale. Trzeba gdzieś tu kierownicę wstawić, a to bierzecie ramkę i furtkę, byle jaką. No, tą ciemną bez. Nie. Dobra, to niech będzie jasne. I guziki właśnie wywaliłem niechcąco. Tak o robicie. To. Tu na przykład. Tu. No. No tu lusterka dajecie. W tą. To w tą. I macie gotowe. No więc mam nadzieję, że wam to się podobało, ale lecimy z tirem. Dobra, ja zaraz do was wrócę. Więc jestem. Więc zaczynamy od kół. Czekajcie.
No to zaczynamy. Ten tir będzie duży, więc gdzieś tu zaczniemy. Raz, robicie cztery odstępu. Hop, jeden odstępu i dobra. Tak samo z drugiego boku. Od razu mówię, nie będziecie mogli tutaj od tira wsiadać. Chyba że jakoś się to zrobicie. Przód lepiej zrobicie. Oczywiście to marka M A N. Ja tak zrobiłem. Od razu mówię, to nie mój pomysł, to youtuberów. A niektórzy youtuberzy nie znają tego youtubera, więc ja pokazuję też, jak to zrobić. Tu dajecie tak. Tak samo. Z drugiej strony też tak. Też tak. No. Mam podstawę, mamy podstawę tira właśnie. I tak, jak mamy podstawę tira, to trzeba teraz... No. Trzeba teraz wstawić jakiś bak. Dobra, mamy bak. Z drugiej strony tak samo. Kolor też jakiś możecie inny wziąć. Ale najbardziej właśnie o taki pasuje. Jeszcze muszę jej zeszlać. Jak zwykle. Teraz tak. Kabina musi iść do góry na pięć. Zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, na pięć. Od za przednim kołem. Mamy cztery, pięć. Tu tak samo do góry na pięć. Poradzicie. Um, szerokość cztery kratki, a tak przy kab- w kabinie jakbyście byli, to dwie są. Tu jest tak. To... A, czyli nad kołem trzeba tak o zrobić. Dalej tak o. No i chwila. No dobra. Dobra, mam. Tam robimy. Tak. Hop, hop. Tu półpłytka będzie.
Tak patrzę. No, mamy połowę tira. Już parę minut zleciało. Niedobrze. Teraz nie wiem. Weźmiemy sobie taki bloczek. Hop, hop. Możecie wziąć co chcecie. Nie, ja tak robię. Drabina. Też wywalamy, bo nie będzie nam potrzebne. Ry... Ry, ry, chwila. Ta, tu nie ma półbloczka, sorry, przepraszam. Tu i tu dać schodek. Od środka zapełnić. Tu dać klocek, tu dać. Jak widzicie, sam, e, samemu mi to tak trudno robić. Dźwignia. A nie, elementy wykończeniowe dopiero na koniec. Robimy coś takiego. Tu widzę, że są dwa schodki. O, to będzie budować, jak, jak budować pojazdy. Tego ciągnika nie pokażę, jak budować. Nie, to nie, ale dobra. Zaraz kończymy naszego tira. Róż jest praktycznie prawie skończony. Tylko brakuje mu parę rzeczy. Dobra, na sześć osiem minut jeszcze mamy. Jest straszne. A w ogóle ściągnij z tira. Tira. Wynocha. Dobra, tam to sobie rób co chcesz. No i jak to zrobiliśmy, to bierzemy teraz na przykład takie osoby płotki. I je wstawiamy tu. Hop, hop, hop. Dalej bierzemy takie schodki, tu dajemy. Hop, hop. Dalej jakąś płytkę. Wybierzcie sobie jaką, najlepiej taką kamienianą.
Nie wiem, jak to by u was wyglądało, ale ja teraz biorę, nie wiem, co by było lepsze. Gdzie to jest? O! Czy to? Zobaczmy. To najlepiej mi pasuje. Takie wystające, ale jak ktoś nie ma przyczepy, to niech tak robi sobie. Dalej wykończenia. To gdzie to jest? Schodki z kwarcu bierzemy. Tir ma zawsze elektronikę, więc możecie z elektryką zrobić tak oraz tak, sobie powłączać. I siedzenie mi wypaliania. Wszystko jest na swoim miejscu. No jak widzicie, tył jest skończony. Ale trzeba jeszcze parę rzeczy porobić. Hop, hop. Robimy hop, hop. Tak. Tu, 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 tu. Nie tu, tu, tu. Dobra. I stawiam guziczki na kołach. To też już jedenaście minut. Ale, po, ale poradzimy sobie jakoś. Ja wezmę na przykład białą szybę. Tam jest tak z lusterkami. No, widzicie, tir jest skończony. Jeszcze lusterka mu dać. Ja ze szkła daję. Lusterka mają w sobie szkło. Dobra. Hopa, hopa, hopa. I gdzie to było? A, tu są schodki, płytka kwarcowa. Jakoś tak. Hop, hop. Chodamy. Znowu pięć godzin. Dobra, ja się z wami żegnam. To był poradnik, jak zbudować wyścigówkę, bardzo łatwą, i tira ciężkiego do zbudowania. Ale ja się z wami żegnam. Siema, to była i na razie.